Witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z nowościami, ponieważ bardzo dużo od Was otrzymuję wiadomości prywatnych, że chcecie, żebym w końcu wróciła, więc jestem, wracam. Nie wiem, czy wiecie, ale też nawiązałam współpracę z marką Domodi, także zachęcam Was i odsyłam Was również na tamten kanał. Tutaj się dowiecie o urodowych trikach, moich urodowych trikach w moim życiu osobistym, a tam się dowiecie, jeżeli chodzi o triki modowe, dużo ciekawostek, także zachęcam, abyście również tamten kanał odwiedziły. No i z czym do Was przychodzę? Po pierwsze, buszowałam ostatnio na stronie Biochemia Urody i wyczaiłam i kupiłam sobie kilka tam perełek. Pierwszy produkt to jest tonik z kwasami AHA i BHA. Moja lokatorka również tego produktu używa i postanowiłam, że ja sobie również go kupię, tym bardziej, że zaczęła się jesień, można zacząć działać z kwasami, więc dlatego też ja to uczyniłam. Wcześniej miałam tą szóstkę czy też trójkę tonik z kwasami i tam było delikatne rzeczywiście złuszczanie, bardzo minimalne. Tutaj mam nadzieję, że to będzie złuszczenie mocniejsze, ponieważ ostatnio moje plecy coś się buntują, a także ta strefa, jeżeli chodzi o twarz również, także zaczynam z tym po prostu walczyć. Co jeszcze? Następna rzecz to jest olej z pestek malin. Nie wiem, czy Wy o nim słyszałyście. Opakowanie może nie do końca zachęca, ale czytałam, że bardzo dobrze odżywia, regeneruje skórę, a także ma dosyć wysoki filtr słoneczny, nawet dochodzący do 50 SPF. Także dajcie znać w ogóle, czy Wy wcześniej stosowałyście ten produkt i jak się on u Was sprawdził. On dosyć nieciekawie pachnie, bo pachnie, bym powiedziała, tak orzechowa i ma dosyć brązową, ciemną barwę, ale mam nadzieję, że efekty będą rewelacyjne, więc na nie też poczekam. Kolejna rzecz to jest masło shea Eco, które kupiłam już, które kupiłam po raz drugi. U mnie się sprawdziło genialnie. Spójrzcie na to, jaką on ma mocną, zwartą konsystencję. Jak zaczynamy go pocierać w dłoniach, on się roztapia, on się rozpuszcza i fantastycznie odżywia, regeneruje skórę, zarówno pod oczami, jak i na ustach, a także dłonie, łokcie i pięty. Także ja polecam Wam serdecznie z całego serca ten produkt. Jeżeli chodzi o pielęgnację, to co jeszcze? Złuszczająca maska do stóp. Ostatnio byłam z dziewczynami w Hebe i kupiłam sobie maskę z firmy SheFood. To jest informacja, że to jest maska, to są skarpety złuszczające. Jeszcze ich nie testowałam, ponieważ wczoraj chciałam je przetestować, przeczytałam informację, że trzeba je zostawić od 60 do 90 minut, co mnie po prostu totalnie załamało, bo totalnie nie miałam możliwości, żeby na tak długi czas bez chodzenia, bez śmigania tutaj po mieszkaniu móc zostawić sobie te skarpety. Mam nadzieję, że może dzisiaj mi się to uda. Więc jeżeli jesteście ciekawe efektów, to mam nadzieję, że niebawem Wam o nich opowiem. Jeżeli Wy wcześniej stosowałyście tą maskę, to też proszę napiszcie, z jakimi efektami, czy mam ją otwierać, czy też nie. Dobra, co jeszcze?
Dwa genialne produkty z firmy Rossmann, to jest Wellness and Beauty. Ja uwielbiam tą serię, one wyglądają bardzo ładnie, pachną też przepięknie. Tym razem sobie wybrałam z ekstraktem wanilii, a także z olejem sezamowym, zarówno wersję jedną, jak i drugą. Pachną bardzo ładnie i teraz jak jest tak już troszeczkę chłodniej, mam ochotę otulać się takimi dosyć ciepłymi zapachami, dlatego też sięgnęłam po te dwa produkty. Dla mojego synka kupiłam kremowy żel do kąpieli z serii babydream, to jest wersja z aloesem. Ten żel pod prysznic bardzo ładnie pielęgnuje skórę, oprócz tego, że świetnie oczyszcza, on jest dosyć bogatej konsystencji, także bardzo ładnie tą skórę pielęgnuje i ta skóra jest taka ładna, pachnąca, przyjemna, także ja uwielbiam ten produkt i bardzo chętnie i często do niego wracam. Nawet ja po prostu zamieniam go ze swoimi żelami pod prysznic, często go po prostu zdradzam ze swoimi żelami. Nie, często zdradzam moje żele z nim. Dobra, jeżeli chodzi o oczyszczanie, tak oczyszczanie z przymrużeniem oka, jest to szampon Batiste do włosów blond. Genialny produkt, ja go bardzo lubię. No działa rewelacyjnie, działa cuda. Jeżeli chodzi o kolor, to nie wiem, czy będzie to... Oj, wow, nie wiem, czy to będzie widać, czy nie, w każdym razie moja dłoń będzie delikatnie zabarwiona na żółto i skóra głowy również po zastosowaniu, po zaaplikowaniu tego produktu jest zabarwiona na żółty kolor, także nie ma tego białego nalotu, który bardzo często nam przeszkadza. Ja go uwielbiam, czasami na trzeci dzień już nie mam chęci, jestem po prostu zmęczona, czy po prostu też nie mam czasu umyć włosów i wówczas ten produkt ratuje mi życie. Także ja bardzo często po niego sięgam i jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Co jeszcze? Byłam w Rossmannie Gillette Simply Venus, kupiłam sobie maszynki do golenia, ponieważ cena była tak mocno zachęcająca, że nie mogłam nie skorzystać. 9 zł z 15, więc jakby tu po prostu nie wziąć. Dobrze, następne to już ento opakowanie delikatnie, ultra delikatnego, nawilżającego kremu do depilacji 9 w 1 z firmy, z marki Eveline. Genialny produkt, ja go uwielbiam, także kolejny raz do niego po prostu wracam. No i teraz kolorówka. Pierwsza rzecz to jest szminka, którą naprawdę bardzo, bardzo, bardzo chciałam mieć, którą mam dzisiaj na sobie. To jest marka Clinique, to jest numer 16, Grapey Pop. Mam nadzieję, że dobrze czytam. W każdym razie szminka jest w genialnym kolorze. Bardzo ją pokochałam, a chciałam Wam również zaznaczyć, że to jest ta nowa, najnowsza, to są te najnowsze pomadki. One mają w sobie bazę, tak więc są o przedłużonej trwałości, a także bardzo ładnie nawilżają i odżywiają skórę warg, także absolutnie tutaj nie ma efektu przesuszenia, a kolor na naszych ustach się naprawdę bardzo, bardzo długi czas utrzymuje. Także zachęcam, abyście zerknęły, jak będziecie w perfumeriach, jak będziecie no w perfumeriach czy też drogeriach na te szminki, na te pomadki.
Dobra, no i co jeszcze? Jeżeli zostając przy kolorze fioletowym, to bardzo ostatnio właśnie mi się <laughs> podoba kolor fioletowy i znalazłam też w Hebe lakier z firmy Catrice, to jest numer 53 w kolorze fioletowym. Mam go cień na paznokciach, jestem bardzo zadowolona, piękny odcień, także fajnie się prezentuje u mnie na dłoni. Mam nadzieję, że również będzie to kolor trwały. No i ostatnie produkty. Ostatnio Wam na Instagramie, ci z Was, którzy mają mnie na Instagramie, widzieli moje małe opakowanie z firmy Bobbi Brown, także przychodzę do Was dzisiaj również z kilkoma produktami do makijażu, a i nie tylko, z tejże marki. Pierwsza rzecz to jest puder sypki, ja mam numer 5, bardzo ładny odcień, bardzo ładnie przedłuża trwałość makijażu, a także scala ten makijaż. Jeśli Wy wcześniej go stosowałyście, proszę też mi napiszcie, jakie są wasze wrażenia. Następna rzecz to jest piękna złota pomadka, w zasadzie złota. Mówię, że jeżeli chodzi o opakowanie, bo kolor złoty absolutnie tutaj nie jest. Opakowanie jest przepiękne, opakowanie jest bardzo eleganckie, to są te najnowsze szminki z firmy Bobbi Brown. Kolor jest różowy, przepiękny i będzie na pewno bardzo często na moich ustach. Co jeszcze? Następna to nie szminka, tylko maskara Smoky Eye, maskara również z tej firmy. Ja jej jeszcze nie otwieram, więc jeżeli Wy testowałyście ją, to proszę też mi napiszcie pod filmikiem. Ja jej jeszcze nie otwieram, ponieważ w poprzedniej nie skończyłam, a nie chcę otwierać 10 produktów naraz. No i ostatnia rzecz, ostatnia na koniec perełka, to jest olejek do mycia twarzy. Olejek do mycia twarzy, ja uwielbiam w ogóle olejki, zresztą wiecie, że ja uwielbiam olejki, jestem bardzo olejkowa, także strasznie się cieszę, że go mam. Jeszcze go nie zaczęłam stosować, ponieważ muszę wykorzystać ten mój olejek myjący z babuszki, z serii Babuszki Agafi. Ale mam nadzieję, że jak najszybciej go otworzę, że będzie świetnie oczyszczał, świetnie domywał moją skórę z brudu, z makijażu, a także z zanieczyszczeń. Dobrze, z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że moje nowości kosmetyczne Wam się podobały. Dajcie mi znać, co Wy stosowałyście i jakie były u Was efekty. Dziękuję Wam serdecznie, a jeżeli chcecie być na bieżąco, to koniecznie subskrybujcie mój kanał. Do następnego filmiku. Trzymajcie się cieplutko, cześć!